No hej, witajcie, tutaj Dziadek, jest ze mną Eragonniks.
Jestem ja.
E, dawno się nie widzieliśmy w sumie, bo ostatni odcinek, jaki nagrywałem, to jak patrzyłem, był jakieś siedem miesięcy temu.
Dwie godziny. <laughs>
<laughs> Głupi opening esencji. Jakieś cztery sezony temu. E, postanowiłem, że mam dość nagrywania po angielsku, bo, bo, bo i tak przeważnie oglądają Polacy. I znajomi moi w sumie to ogólnie dzisiejszy plan to, żeby zagrać po prostu mecze. Dla beki.
Tak, i nie okłamuj, bo nagrywaj ze mną, tylko tak tylko półtorej godziny albo dwie godziny.
No. I moje, I moje problemy internetowe ze względu na daleką odległość od routera, ale to mniejsza o to.
No, no, no.
Jakoś damy radę.
Dobra, kim mam pójść?
Nie wiem, jak chcę lamić y, Cordi.
Mm.
Hmm. Ambitnie.
No, piękny kombo.
Świecenie na pół mapy.
No, no, no.
<clears throat> Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego Eragona może tak słabo słychać, bo rozmawiam, na, y, jesteśmy na voice czacie na Discordzie, który mam połączony na telefonie obok, bo na tym telefonie, no, bo akurat taki telefon zrypany, że nie, że nie mogę nagrywać i rozmawiać jednocześnie.
Też tak robię. Spokojnie. Też miałem taki problem, więc nie spinajcie się tam, jest wszystko na luzie. Może żeby było mnie troszeczkę słychać, to i tak tu gwiazdą jest dziadek.
<clears throat> Aż telefon starszy, wszelkie klikanie przycisków też doświadczyłem, że to słychać, więc... Więc no.
No, teraz będzie mnie raczej słychać, jeżeli będę nawalał klawiaturę, więc sorry.
Mam nadzieję, że ciebie będzie w ogóle słychać, że tak przyciszyłem grę.
No, no, raczej najgłośniej będzie słychać moją e, przepiękną klawiaturę.
No, potwierdzam, ma przepiękną klawiaturę. Na każdym streamie z Gothica było ją słychać.
No, no. <laughs>
I nie tylko Gothica.
Jeszcze T T C to nawalałem jeszcze.
Eee, Get Over It bodajże.
No to tylko myszką.
A to też.
E, Isaaca, co jeszcze tam?
A z tego nie oglądałem akurat Wiedźmina też.
Bo Wiedźminka to tam... No nie, nie nawalam tak tam w Wiedźminie. Co jeszcze tam? Coś było takiego. A, Lola raz. Ale nie ma już tego streama.
No.
Nieważne, nie było, nie było tego streama, nie było tego streama.
Nie było tematu.
Nikt mi tego nie udowodni.
A propos LoL, to w LoLu tylko sam łuczek przyszedłem.
O lol.
I stwierdziłem, że nie, stwierdziłem, że nie dla mnie, wolę Mobile Legends.
Ja mam dwudziesty czwarty poziom.
<laughs>
Ja, ja, ja zainstalowałem Mobile Legends tylko po to, by jak nie gram na kompie, to żeby znaleźć sobie postać, która przypomina postacie, którymi grywam, aby jak wiesz, się do nich przyzwyczaić, ale nie ma takich.
No to... Może kiedyś streamek z Mobile Legends będzie.
Był.
No u mnie był.
Znaczy u mnie, a nie wiem jak u ciebie. Znaczy u mnie też był.
No, no, tylko jakiś czas temu ogarnąłem, że mogę streamować prosto z gry, a nie z programu, także...
Ach to jak z gry?
No, w-
Że w grze grę stream, streamujesz.
no, że w grze masz opcję, że możesz streamować.
Ale tylko w grze i nie pojawia ci się nigdzie indziej.
No nie tylko w grze. Grze t- Chociaż tyle.
Właśnie.
No, taktyczne gadanko. Pewnie jak y, zatrzymam <laughs> nagrywanie, to znajdzie mecz.
Tak.
<clears throat>
Tak, ale myślę, żebym ja jednak stworzył to lobby, bo bym szybciej szukał.
Dobra, to y, widzimy się, myślę, jak znajdzie mecz. Teraz tylko... <laughs> No. Takie...
Ta reakcja po prostu szok zrobić z tego. Szkoda, że nie streamujesz czy coś.
<laughs> Takie... Takie akurat po ilu po dziesięciu minutach znalazło mecz. Brawo.
Oj. Typie, akceptuj.
Jak nie zaakceptuję, po prostu padnę. Powinno znaleźć od razu drugi. No ho, ho. No, znalazło. A coś... Dobra, znajomy nick mi się wydawał, ale nie.
Patrz, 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 jak ten gościu popadnie w depresję za chwilę.
A, że dwa E, że dwa E skiny?
Znaczy chodzi o to, że ma skina S, a on ma takiego niebieskiego.
E. Do niektórych postaci bym chciał sam mieć E skiny, ale nie mam.
O, już zaakceptowałem. Dobra, czekaj, jeszcze sprawdzę, czy mam dobry build. Dobra, mam oczywiście ślepego. Jeszcze poradnik dla mercenarzy, tak? Ktoś potrzebuje poradnika dla niego.
Nie nagrywam poradników, gram jak chcę, nie obchodzi mnie, czy poprawnie, czy też nie.
Znaczy, To też dobrze jest tak, tylko żebyś nie, popra- nie popełniał głupich błędów i żebyś, wiesz, był, żebyś był świadomy.
No.
Bo ja wiem, że mówię czasami na streamach, nie? Różne dziwne rzeczy, że zjebałeś i tak dalej. Nie, nie świadczy jednak, że jestem idealny. E, tylko, że robią ludzie takie głupie błędy, że no po prostu ja dostaję, nie wiem, po prostu moje ręce padają później do ziemi. Ja po prostu tworzę tylko te poradniki, żeby ludzie wiedzieli, jak działa postać, nic więcej.
Do...
A że pokazuję gameplay i malutkie porady, to tylko dlatego.
No, to... Gra mi proponuje, żebym grał na lowu.
Hmm, dobry.
Zamiast na haju. Dobra, trudno. Może gorsza jakość, trochę. Nie tak ładnie.
Ja zawsze... Boże, ja się zesrałem.
Gejsza czy Wuchang?
Nie wiem, ale robot mechaniczny podszedł do mnie zza pleców.
A. Lizard.
Lizard, o nice. Może ja pójdę do niej? Fajnie było. Tak, akcesorium S jest dziwne, nie lubię tego kotka.
Lepiej by pasowało do tego, do Eskina Mercenarego równie.
Jezu. Pinterestka.
Pinterestka?
Maciek się. A, Pinterest. O, fajnie.
Już słyszałem pojęcie princeska, ale dobra.
Wiesz, Pinterest i korzystam dużo z Pinteresta i po prostu tak się wziął.
W teorii mam. Ale w praktyce nie korzystam. Co Jezu, co do mnie piszą? Aha.
Ale porobione.
Dobra, w międzyczasie jeden gen zrobiony. Widzę, jak się bawicie.
Przypominam, że to jest na kompie, nie?
No spoko, wiesz, na kompie...
Dziadek będzie, będziesz miał trudniej, nie? No to chodzi. Więc jak...
No wiem, ale ja już trafiłem raz, grając z typami na kompie, na Huntera, który grał na telefonie.
Oho.
<laughs> Także spoko.
Czy to jest possible, czy coś?
Tak, to jest possible najwidoczniej.
O, Pinteresta choć wyleczę ci mam zadanie.
I cyk hit. Bo po linii prostej biegłem ciągle, ale dobra.
Nie wiem, czemu ona mnie leczy, jak nie powinienem wyleczyć.
I cyk, kółeczko. Hej, robot. Nie widzę, nie wiedziałem, że to jest robot.
No właśnie tam mnie przestraszył. W ogóle ta mechaniczka korzysta z tych robotami się.
Dobrze, Hunter. Lizard, bierz robota, nie mnie, bierz robota, robot cenniejszy. Nie, mnie bierze.
Widzisz, jesteś lepszy. Dobra, gdzie jesteś? Zaraz ci pomogę.
Przy Lizardzie.
Mm, a gdzie jest Lizard? O, widzę.
Tu jest Lizard. Chciałem przez okno przeskoczyć, ale nie wyszło.
Boże, geny tak wolno idą, że ja nie wierzę. Znaczy, nie żebym dużo zrobił, ale...
No. Wiesz, w międzyczasie jak się tam ganiałeś, zrobiłem gena chociaż.
Wiem, że dłużej siedzisz, ale wolę już przejść. Zwłaszcza na niego.
Szczerze nie mam zielonego pojęcia, co mam w perkach. Ale ogólnie w teorii osoby ratujące siedzą dłużej.
Mhm. Jezu.
Stru- Spoko, mam pistolet, mogę zawsze go strzelić.
Dobra. Nie strzelaj, nie strzelaj.
Nie strzelam. Strzelam.
Dobra. Już nie mówiłem, żebyś tylko strzelał, jeżeli będzie, wiesz, taka sytuacja jakaś kryzysowa.
Dobrze, widać, yy, mechaniczka zdobyła osiągnięcie, podobno trudniej je zdobyć.
O, fito!
I je zwaliła, ktoś zwalił. Kto to zwalił, tego nie wiem. Chyba Priestess, ale dobra.
Ale... Idę pod bramę. Ty tam robotę zostaw. Czy ja tu mam?
Mam tutaj Lizarda, ale on się bardzo tobą jara chyba. Tak, zostawił mnie kompletnie. Gdzie ty leżysz? Aha.
O! Dobra, dobra. Tu jesteśmy pod bramą wszyscy.
Widzę, widzę. Szukam skrzynki, może dostanę pistolet drugi.
Może. Może się też podniosę.
Mam strzykawkę.
No i dobrze. A spokojnie, jeszcze robot drugą otwieram, jeżeli dobrze widzę.
W sensie to jest każdy, dosłownie każdy.
Tu mi się bez problemu, może?
Gdyby poszedł, podszedł bliżej.
Jest, udało się.
O ty! Myślałem, że cię posadził, już czekałem po drugiej stronie.
Jest otwarta.
No.
Nice, nice. O nie, jest.
Biegnę tam do tej...
Wszedłeś?
Je... Nie, jeszcze... Jeszcze nie biegnę do tej drugiej bramy.
Boże, a czemu on... Moja postać zaczęła kłócać, znaczy skradać się i przez to zjebałem.
Na razie jest draw, jest dobrze.
Ja po prostu się nie ma szans.
Teraz, żeby nie miał teleporta. Też jak mu się detencja skończyła, to to walić to.
Czy ty, ty ludzie mógłbyś pójść po mnie tak, no.
Bramę otwieram.
Czy nie, że mówię, ale jest...
Wiesz co, yy, wolę nie ryzykować, bo jeszcze to zwalę, znam siebie.
Nie ma B T. A, no. Jest dobrze.
Winning zawsze pro na propsie.
No już mam sto procent na Mercenary.
<clears throat> Na nim mam od dawna sto procent. Chyba.
Czy teraz wiem? Obez Deduction, dziadek.
Szaleję, wiem. Tak, e, jak widzicie, zaszła zmiana i jestem teraz u Eragona.
Tak, bo zanim by znalazło mecz u graczy, którzy siedzieli na telefonie, jeszcze by minęło.
Jednego czekania chyba. Bądź, e, chyba, że gra zdecyduje, że a nie, tym razem nie będziecie tak długo siedzieć. Dam wam mecz od razu.
Chociaż wątpię. Hmm, kim tu zagrać teraz?
E, <clears throat> No, taki wybór.
Nie odchodzę postaci.
Mam więcej.
A barmanka nie ma, tak? Barmanka dostała zadanie.
No, barmanka i Axeboy.
Hmm.
Może Enchantress.
<laughs> No.
Mam na niej osiemdziesiąt cztery procent.
No nie ma dziewięćdziesiąt trzy. Jedno zadanie muszę skończyć.
Ja szczerze nie wiem. Może Seer? Jeżeli nas... A, Seer mam sześćdziesiąt procent. No spoko.
Gdyby ten dzień Sira zrobił, to był taki easy. Ach.
Tak, mam... Y, mam zdanie y, spotkać trzech survivorów, spotkałem tylko jednego. To to se wdam.
Lenny.
To ostrze nieporobione. Tak samo na forwardzie. Mam na nim siedemdziesiąt. I na przykład zdanie spotkaj trzech surów mam tylko dwóch zaliczonych. <clears throat> Tak, na przykład ostatnie mam.
Mercenera mam zrobionego.
Ja mam cztery T. Ja mam cztery karty tu.
Nie wiem, ta tancerkę mogę. Wtedy nawet możemy przegrać, ja zrobię zadanie chociaż. <laughs> Jak ucieknę.
Też mam, chciałem zrobić na serce, ale jakoś tak.
No właśnie, ostatnie zdanie to takie, że jak chcesz je zrobić, to masz w dupie wszystkich i czekasz, aż ich hunter zabije i sam uciekasz.
O, o, widzę.
Tak to jest, jest, można to zrobić, bo żeby je zrobić, trzeba mieć przegraną. Po prostu.
To jest I Q tysiąc.
Może koleś z dzikiem? Takie... O mój Boże, mecz znalazło.
O, jeszcze te same.
<laughs> Nie ta sama mechaniczka tylko chyba.
Jedna z nich.
Dobrze, skąd to, że jest... E... Mówiłem na to psychiatryk, ale aż sprawdziłem, jak to się nazywa i to jest przytułek.
O nie, azylu.
To jest... Ty, i zobaczę, czy można dalej wychodzić poza mapę.
Hmm.
<laughs> O mój Boże! Ty masz tego skina do Lawyera?
No.
Wcale nie mam jakichś e, dwustu żarówek dopiero. Znaczy lupek.
Hmm. Na tej mapie porobiłem cały mecz. Let's go.
Tak, dwóch dekoderów i dwie Priestess. Brzmi ciekawie.
Przepraszam bardzo, jestem presbyterą, coś tam, coś tam. No, wszystko jest.
No wiem, przecież Lawyer O P, najbardziej O P postać.
Tak.
<clears throat> Pora bagować grę. Chyba, jeszcze się da.
Chyba mnie też to naprawili, tylko że nic nie wspomniali, żeby bugerzy.
Szczerze to nie sprawdzałem bugów tym razem, także... Yy,
No jaka skrzyneczka ładna.
taka czerwona.
Mhm.
Dobrze, pierwsze co, i, i, co, pierwsze co ja idę robić, zobaczyć, czy mogę dalej wyjść za mapę.
O, strzykaweczka bardzo ładna.
Dobra, to była mechaniczka, zdecydowanie nie gejsza.
Mam nadzieję, że nie spotkam Huntera. Będę otwierał skrzyneczkę. O, mechaniczkę też widzę.
Czyżby to naprawili?
Co ta mechaniczka robi?
Oni naprawili buga. Najgorzej.
O, gorzej. O, mam ten.
Dobra, żeby kruków nie dostać, jeszcze tutaj mogę.
Piłeczkę. Okej, jest Hunter gdzieś obok mnie.
Mogłem, znaczy.
To to jest, to nie wiem.
To taktycznie wywalenie gena na początku gry zawsze jest najlepsze.
Też mnie mechaniczkę się genią.
No. Jeżeli to friendly, to padnę. To jest Wuchang.
To jest Wuchang.
No spoko.
Friendly.
Oto daję tobie portal. To nie będzie lamienia. <laughs> A szkoda.
No jeśli jeszcze na, ta, na tamten mecz yy, dwieście czterdzieści sekund, to kręciłem właśnie na Wuchanga. Hmm, przypadek?
Hmm. sto osiemdziesiąt na Blood Queen.
O Boże.
<laughs> Na komputerze. Wciąż pamiętam tego meczu.
Fister.
Mój mini, no, mój mini fisterek. Chodź, chodź tu, Jerma, papa. Znaczy... Zależnie jak się patrzy.
Grandpa.
Papa, no to, że to ja, bądź mama ze względu na Priestess.
To jest Grandpa.
Taktyczna ucieczka.
O!
Run.
To dali, dali szafki. Ej, jestem w szafce.
Co? Tu są szafki?
No, w tym. Piwnicy poblokowali szafkami.
O mój Boże. Jesteś w szafce.
Tak.
Zbagowałeś się?
Nie, ja tu wszedłem normalnie na legalu. Nie mogę wyjść.
Zablokowałem cię. Hej! O tym można postawić portal, nie wiedziałem. Hmm, taktycznie. No to dwie wygrane.
O, dwie piłki.
Co?
Dwie piłeczki.
Tutaj zajęte. Ale można tak zrobić, że w międzyczasie jak mechaniczka będzie robotem, można jej zająć miejsce.
I jeszcze ją zablokuję. O nie!
<laughs> Poszła sobie.
Eee.
<laughs> Zablok strollowana. Takie...
Jeszcze get out of there now.
Focus on decoding, nie wiem, w czym masz problem. <laughs> Tak, prowok na niektórych postaciach jest piękny.
Portal za... Trzy, dwa, jeden. Portal. Zrobić najlepszy portal świata, czyli... Chodź, robimy najlepszy portal świata.
Okej.
Chodź.
Czekaj.
<laughs> Najlepszy portal świata. <laughs> Widać, wszystkim się podoba.
Tak. Oj. Typie, ogarnąłem życie.
Co?
Jak wbiegasz piłką w portal, to nie dostajesz stuna.
Nie wiedziałem nawet. Uczę się nowych rzeczy.
Eragon uczy i bawi. Czy bawi uczy powinno być?
Też mi się przypomniała jedna sytuacja, którą po nagraniu muszę tobie powiedzieć.
Okej.
Bo tak nie wypada, może ta osoba będzie oglądać. Kto wie? Nie sądzę jednak.
Pozdrawiamy, chociaż nie wiesz, kim jesteś, ale pozdrawiamy.
Tak. <clears throat> W sytuacji
Będzie pozdrowiony ona, y, ono.
ona.
Helikopterze bojowy jest ten. Nie wiem, z kim się utożsamiasz, nie, nie chcę krzywdzić.
Ona mów. Także myślę, że to raczej ona.
Bo dostałem spina tysiąc słów.
Tak.
Encoder L S S R L S.
I jakby co, to my tą osobę znamy. <laughs> Oboje. Jakbyś też...
Zaraz uczę się odpalać i mówię, a to normalnie wszystkich Kasperowi teraz.
Hej, ty, mogłem postawić portal. I tu mogłem autentycznie postawić portal. Teraz nie mogę, fuck.
Ja sobie uciekam.
Nie tylko ty.
Przyciągać.
Uciekanko. <clears throat> Lecimy jeszcze jednego mecza? Jezu.
Możemy.
<clears throat> Nie takie rzeczy.
Może
A tylko dwadzieścia minut.
Sunset.